W sobotę zespół piłkarzy Stali Mielec podejmował na własnym boisku drużynę Nadwiślan Góra, która plasuje się na szesnastym miejscu w tabeli drugiej ligi. Kibice, którzy licznie przybyli na stadion Przysolskiego, na pewno się nie zawiedli. Jak na lidera przystało od pierwszego gwizdka, zespół Stali Mielec prezentował pełne zaangażowanie. Już w dziewiątej minucie spotkania swoją okazję do zdobycia bramki miał Bartosz Nowak, który po dośrodkowaniu Andrzeja Prokicia trafił w słupek. Nie trzeba było długo czekać na kolejną sytuację. W piętnastej minucie ponownie Bartosz Nowak popisał się pięknym strzałem z rzutu wolnego, jednak sędzia asystent podniósł chorągiewkę. Tylko spalony uratował drużynę gości przed utratą bramki. W trzydziestej piątej minucie spotkania swoje umiejętności pokazał bramkarz Nadwiślanu, popisując się ładną paradą obronną po strzale Szymona Sobczaka. Pierwsza połowa meczu przebiegła zdecydowanie na korzyść biało-niebieskich, którzy byli bardziej aktywnym i poukładanym zespołem i dłużej utrzymywali się przy piłce. Druga połowa rozpoczęła się fantastycznie dla gospodarzy. Andrzeja Prokic po składnej akcji biało-niebieskich efektownym strzałem z przewrotki pokonał bramkarza gości.
Szanowni Państwo, w czterdziestej ósmej minucie pięknym strzałem podnosi wynik z zera do zera na jeden zero. Andrzeja! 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 Andrzeja!
Świetną okazję do podwyższenia wyniku po strzale głową miał Robert Sulewski. Czujność między słupkami zachował jednak Robert Bąkała, będący najpewniejszym punktem drużyny Nadwiślana. Od sześćdziesiątej ósmej minuty spotkania zespół gości grał w osłabieniu. Po otrzymaniu drugiego napomnienia boisko opuścił grający z numerem cztery Tomasz Margoł.
Od sześćdziesiątej ósmej minuty zespół Nadwiślan Góra zagra w osłabieniu. Boisko opuszcza Tomasz Margol. Został ukarany czerwoną kartką.
Piłkę do rzutu wolnego ustawił Krystian Gettinger i po fantastycznym dośrodkowaniu do siatki skierował ją głową Sebastian Zalepa. Ta bramka dodała skrzydeł zawodnikom mieleckiej Stali i od tej pory to oni dominowali na boisku. Przewaga liczebna zespołu gospodarzy skończyła się chwilę później, kiedy drugą żółtą kartkę po nierozważnym faulu na przeciwniku obejrzał Mateusz Cholewiak. Następne minuty to kolejna okazja na zdobycie bramki przez zespół Janusza Białka. W sytuacji jeden na jeden z bramkarzem znalazł się Andrzeja Prokic, jednak zbyt daleko wypuścił piłkę. Chwilę później Tomasz Prejs nie dał już szans bramkarzowi gości i po świetnym odbiorze wpakował piłkę do siatki.
W osiemdziesiątej ósmej minucie meczu, drodzy Państwo, wynik na trzy do zera podnosi Tomasz! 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 Tomasz Prejs, numer piętnaście.
Spotkanie Stali Mielec z Nadwiślanem Góra zakończyło się zasłużonym zwycięstwem gospodarzy trzy do zera.
Dawaj, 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 na cztery, trzy, cztery. Kto wygrał mecz? Kto? Kto?
Ale coś mówiłem przed meczem?
Drużyna Janusza Białka kończy dwudziestą ósmą kolejkę z dorobkiem pięćdziesięciu ośmiu punktów, utwierdzając pozycję lidera w tabeli drugiej ligi.
Myślę, że możemy być zadowoleni przede wszystkim z drugiej połowy. Do przerwy atakowaliśmy, ale tak z niewystarczającą agresją i determinacją. Myślę, że te dwie sytuacje, które sobie stworzyliśmy do przerwy, słupek i sytuacja Szymona Sobczaka, mogły ustawić ten mecz zdecydowanie szybciej, ale czegoś zabrakło w tej pierwszej połowie, druga już zdecydowanie lepsza. Mecz się ułożył dosyć szybko, bo w czwartej minucie drugiej połowy strzeliliśmy bramkę na jeden zero. Fantastyczny gol Andrzeja, Andrzeja Prokicza i, i to pozwoliło nam y, poprowadzić to tak, jak chcieliśmy. Gdzieś ta czerwona kartka też ustawiła to spotkanie, mecz się otworzył, zdecydowanie mieliśmy dużo okazji w drugiej połowie i, i myślę, że to zwycięstwo mogło być nawet bardziej okazałe, ale kibice chyba zobaczyli dobre widowisko, pełne emocji i no, na to, na to liczyli, postaraliśmy się, żeby, żeby te ich życzenia spełnić.
Dość powiedzieć, że przegraliśmy trzy zero. Nasz bramkarz był najlepszym zawodnikiem, myślę, że nawet na boisku tak naprawdę. Więc to świadczy o tym, jakim potencjałem tak naprawdę dysponuje Stal Mielec. Liczyliśmy mocno, bo widzieliśmy, jak to wyglądało od początku sezonu, że te, ci liderzy, którzy rządzili w e, drugiej lidze, dość mocno, jeśli chodzi o punkty, wyhamowali. Natomiast kwestią czasu było, kiedy ten zespół e, złapie ten drugi oddech.
Takim strzałem, powiedzmy, nietypowym Prokić otworzył to spotkanie, no i później, później było jakby troszeczkę łatwiej, bo przeciwnik się musiał otworzyć, atakować, na pewno mm, chciał zdobyć bramkę, chciał zdobyć punkt na początek i było nam troszkę łatwiej w tej drugiej połowie, jeśli chodzi o sytuacje podbramkowe. No, strzeliliśmy następne dwie bramki, trzeba się z tego cieszyć. Myślę, że patrząc na, na, na dyspozycję zespołu, no też się zgadzam, że, że stać jeszcze tych zawodników na lepszą grę, taką jak w drugich połowach z Kotwicą, w, drugich, w drugiej połowie z Nadwiślanem. Mam nadzieję, że ten drugi oddech złapany, że wszystko idzie zgodnie z planem i zobaczymy, co przyniosą kolejne spotkania.
No myślę, że to zwycięstwo nas podbudowało troszeczkę. No tam odpoczęliśmy psychicznie troszkę przez te dwa tygodnie. Walkover w sobotę z Okocimskim Brzesko przydał nam się na pewno. Ale myślę, że te dwa mecze wcześniejsze no to był taki wypadek przy pracy i teraz wracamy na właściwe tory z Radomiakiem. Mam nadzieję, że podtrzymamy tą pasę i odniesiemy kolejne zwycięstwo.
W przyszłą sobotę Mielczanie zagrają na wyjeździe z Radomiakiem Radom, który zajmuje siódmą pozycję w tabeli.